Witajcie, moi drodzy. Minęło kilka miesięcy i nowy sezon czas zacząć. Ale wcześniej pokrótce historia naszych podróży. Zaczęło się od Vito 638, jak wiecie, mały minivan w dwie osoby razem z niepełnosprawnym synem. Wyruszyliśmy pierwszy raz do Portugalii. Byliśmy tam, jak wiecie, wcześniej, rok wcześniej, na kilka dni. Zakochaliśmy się w Portugalii i postanowiliśmy każdą zimę spędzać tam właśnie. I tak zaczęło się od Vito, jak powiedziałem. On pierwszy był w tamtym terenie. Był to model 638,
Look into my heart and see what my love you are to me.
wyposażony w przedsionek, właściwie namiot na klapę.
Look into my heart and see what my love
Był wyposażony, jak widać, w markizę, była podłoga, wygoda.
to me. Look into my heart and see
Tyle, że dwóch dorosłych osobników, no nie było łatwo na tym łóżku się wyspać.
what my love are to me. Look into my heart and see
Gdy było ładnie, van life jest fajną sprawą.
you are to me.
Można było urzędować na dworze, ale gdy padało albo była brzydka pogoda, było trudno. Przedsionek sprawował się dobrze. Była tam mata z ogrzewaniem podłogowym, było podłączenie do 220, była lodówka. Można tam było trzymać, jak widać, toaletę lub nawet postawić prysznic, który za chwilę zobaczymy, jak wyglądał na zewnątrz. Na dachu był panel słoneczny, przestronne okno elektrycznie otwierane.
Samochód sprawował się super. No ale trzeba było zrobić następny krok.
Look into my heart and see what my love you are to me.
Oto właśnie ten prysznic,
Look into my heart and see what my love you are to me.
własny wynalazek, ale sprawował się wyśmienicie. Było duże ciśnienie, a do budowy jego zastosowałem, jak widać, opryskiwacz ogrodowy, który wytwarzał ciśnienie. Wlewało się wodę, jeden czajnik w wrzątku i była ciepła woda, mogło się jedna osoba wykąpać. W międzyczasie powstał pomysł, następny, pełnowymiarowy kamper Hymer, który był moim marzeniem. Rocznik 90. Jak na moje możliwości finansowe dużo kosztowało mnie renowacja, ale zrobiłem go. Założyłem markizę, założyłem panele, założyłem oświetlenie dodatkowe z czujnikami ruchu. Jak widać, jest też satelita własnego pomysłu. Były trzy czujniki ruchu, które spisywały się świetnie w nocy, stanowiąc niejako barierę wokół pojazdu. Włączało się światło, gdy ktoś przechodził. W środku przeprowadziłem całkowitą renowację. Wymieniony był pulpit, wykładziny. Samochód sprawował się świetnie, ale już w trakcie,
You are to me.
kiedy wyjechaliśmy,
Look into my heart and see
wyszły drobne mankamenty, nie techniczne, bo tutaj wszystko pasowało.
you are to me.
Nie było krzty rdzy, wszędzie dural pod spodem.
What my love You are to me.
Ale łóżko dla syna
Look into my heart and see
było ciut za krótkie, bo miało 1,75 m, a syn ma 1,80 m wzrostu.
you are to me.
Zrobiłem, jak widać, nawet klimatyzację z agregatem, który był umieszczony z tyłu pod klapą. Moje łóżko z pięknym widokiem na ocean. Wszystko działało. Lodówka z agregatem, przepraszam, lodówka z zamrażalnikiem, bo to była lodówka, oryginalna lodówka. Pomieszczenie, jak widać, można było zasłonić, bo syn dłużej sypiał. Wszystko by pasowało, gdyby nie ta długość łóżka.
Look into my heart and see
No i ciut więcej miejsca by się przydało. Jak widać, wyruszyliśmy z nim kolejny rok na podbój
what my love you are to me. Look into my heart and see
Portugalii za słońcem.
what my love you are to me.
No i kolejny rok pojawił się on, Rapido, duży, przestronny, z pełnowymiarowymi łóżkami. Ja też mamy 1,82 m wzrostu. I tak dojechaliśmy do Anglii, skąd mamy zamiar wyruszyć w najbliższym czasie do Hiszpanii i dalej do Portugalii. Jest tutaj nawet prysznic zewnętrzny i duży garaż pod łóżkiem. Wersja z podwójną podłogą, łatwa do utrzymania ciepła, dwie butle.
Automatyczna antena satelitarna, markiza i oczywiście założyłem dodatkowe oświetlenie z czujnikami ruchu oraz kamerę.
Look into my heart and see
Teraz można czuć się bezpiecznie.
what my love you are to me. Look into my heart and see what my love you are to me.
Tutaj jest dodatkowa słuchawka do zewnętrznego prysznica,
Look into my heart and see what my love you are to me.
centrum sterowania,
Look into my heart and see what my love you are to me.
przestronny salon, obracane fotele, duży stół, nasze miejsce do pracy oraz kamera, z której teraz nagrywam. Będzie nam służyła też do nagrywania na trasie. A to Kryspin.
Look into my heart and see what my love you are to me.
Duża kuchnia.
Look into my heart and see what my love you are to me.
Jak wspomniałem, duże łóżko z tyłu. Pomieszczenie może być odizolowane. Mnóstwo szafek.
Podwójna klimatyzacja samochodowa i wewnętrzna na 12 V, wodna. Wielka lodówka z osobnym zamrażalnikiem. Oczywiście szafa i łazienka z osobnym prysznicem. Wieczorem kabina zmienia się w moją sypialnię. Duże, wygodne łóżko. A pod tylnym łóżkiem wielki garaż z dostępem z zewnątrz, gdzie mieszczą się wszystkie nasze akcesoria. Na górze dwa solary,
Look into my heart and see what my love you are to me.
antena automatyczna, jak powiedziałem, i klimatyzator.
Look into my heart and see what my love you are to me.
I takim oto zestawem wyjechaliśmy kilka razy tutaj w Anglii.
Look into my heart and see what my love you are to me.
A więc do zobaczenia na trasie.
Look into my heart and see what my love.